Chcę zobaczyć jeszcze, czy coś tutaj przypadkiem nie leży. O proszę, flint shard. Nic szczególnego, ale zawsze coś. Co by nie było, zawsze mnie to ciekawiło. Kto rozpala te wszystkie ogniska w grach? O, to już ciekawostka. Czegoś tu nie ma ciekawego? Może? No dobra, wskoczyłem tutaj, co teraz? No i w sumie nic. Dobra, przejdźmy tamtędy. Jak ludzie. Co, muszę iść dookoła? Nie przepuścisz mnie w inny sposób? Nie, no weź tak nie rób. Te tekstury znikające, no proszę. No kurczę, no. Przekombinowałem. Dzięki. Akurat Liana Rope. Nice. Co to jest za symbol, proszę ja ciebie? Jakaś koala, panda, niedźwiedź? Nie wiem. Nie wiem i się zastanawiam, czy chcę wiedzieć. No panie. Biorę wszystko, jasne. Znajdę tutaj coś jeszcze, czy to będzie tyle? Ja się nie ruszam, jakby co, to sama gra tak glitchuje te O kurczę. Ua. Ja tego nie robię. No dobra. To było dość ciekawe. Dobra, odpuść na razie. Ja chcę schować przede wszystkim te rzeczy, bo to mnie znacznie przeciąża. Nie wiem, jakim cudem w ogóle i co sprawia,